Warszawska Telewizja Kablowa, dobry wieczór. Witam Państwa w pierwszym programie w miesiącu lutym i zapraszam na skrót najważniejszych informacji. Pikieta byłych i obecnych pracowników fabryki żelatyny. Nieostrożność kierowcy samochodu osobowego przyczyną groźnego wypadku w Końskowoli. Podczas głosowania jednej z uchwał na sesji Rady Miasta po raz pierwszy nastąpił rozłam w koalicji A W S Rodzina Polska. Nie będzie zwolnień w zakładach azotowych, zapewnia przedstawiciel załogi w Radzie Nadzorczej spółki. Wracamy ponownie do tematu Puławskiej Fabryki Żelatyny. Około dwieście osób wzięło udział w ubiegły wtorek w proteście przeciwko niewywiązaniu się dotychczasowego właściciela fabryki żelatyny w wypłaceniu pracownikom zaległych wynagrodzeń. Pikietę przed zakładem zorganizował Komitet Protestacyjny Pracowników przy współudziale Polskiej Partii Socjalistycznej. Dzisiaj wiadomo już, że protest pracowników zmobilizował zarząd spółki do uregulowania zaległych wynagrodzeń tym pracownikom, którzy wypowiedzenia otrzymali z końcem grudnia ubiegłego roku. Doktor Janusz Kamiński, prezes zarządu, poinformował między innymi P P S i Urząd Miasta w Puławach, że z dniem dwudziestego piątego stycznia wszelkie finansowe roszczenia wobec żelatyny wygasły. Takie sformułowanie nie jest, jak się okazuje, precyzyjne, bowiem pracownicy, którym okres wypowiedzenia skończył się z ostatnim dniem stycznia, nadal nie otrzymali swoich pieniędzy. Tak więc roszczenia zwolnionej załogi nie zostały jeszcze zaspokojone. Teraz w ogromnym skrócie odtworzymy najważniejsze wypowiedzi osób, które protestowały w ubiegły wtorek przed bramą zakładu.
No jeszcze była produkcja w październiku, jeszcze była produkcja, już się zaczęły zwolnienia.
To ile w tej chwili pracuje osób w zakładach?
W tej chwili to już my nie wiemy.
Gdzieś około dwudziestu chyba.
A pracowało jeszcze jesienią ubiegłego roku ile?
Nie, nie.
Około stu siedemdziesięciu.
Ja byłam powiedzmy cały grudzień na urlopie i też nie dostałam wynagrodzenia. I też jestem w tej chwili na wypowiedzeniu. Przepracowałam ponad dwadzieścia lat w tej firmie i też mi nikt nie powiedział dlaczego. Chyba dlatego, że się nie podobałam.
Jedną z osobliwości stosowanych w tej fabryce przez pracodawcę było wypłacanie pensji tylko nielicznym pracownikom. I to z pieniędzy pochodzących z innego zakładu, a mianowicie z Głuchowa.
Prawdą. To znaczy, to jest prawda, akurat ja do takich nie należę, ale ze słyszenia wiem, że tak.
Czy to są panie z laboratorium?
Tak.
Najbardziej do prokuratury, jako radna. Proszę się zwrócić, ma pani prawo, bo panią wybierałem i jestem puławiakiem. Jeżeli pan Grabek podjął decyzję, że będzie fabryka likwidowana, to na tydzień czy miesiąc nie powinien nowych budynków po P K S-ie zniszczyć z gruzem. To jest, to było karane zawsze. Polak Polakowi mienie z tego zniszczył.
Proszę pana, Rada Miejska robi wszystko.
Dziękuję.
Wszyscy są zawiadomieni, i prezydent, i premier, i rząd.
I, i prokurator?
I naciskamy bez przerwy. Prokurator powiedział, że prywatną własnością według nowego prawa nie może się zajmować. Pan Grabek ze swoją własnością może zrobić co zechce.
A plany, o czym poinformował Radę Miasta trzydziestego grudnia ubiegłego roku prezes zarządu spółki, są następujące. W trybie pilnym firma zmuszona jest z powodu bardzo wysokich podatków od nieruchomości wykonać prace rozbiórkowe dwudziestu pięciu budynków znajdujących się na terenie fabryki przy ulicy Dęblińskiej. Ma to na celu zmniejszenie kosztów żelatyny o kwotę ponad pięciuset tysięcy rocznie wpłacanych do kasy miejskiej. O tym, że na przykład wysadzenie tych budynków przez saperów jest możliwe, przekonał wszystkich właściciel żelatyny nieco wcześniej, wyburzając obiekty byłej bazy towarowej P K S.
A czy mieszkańcy zmądrzeli z tego powodu? Czy będą mądrzejsi przed szkodą, przed prywatyzacją zakładów azotowych?
Proszę pani, jeszcze czas nie upłynął, żeby powiedzieć, że zmądrzeli.
Czy są pracownicy zakładów, żeby się solidaryzować?
A
Przecież za rok to samo będzie się działo w zakładach azotowych.
ja, ja bardzo przepraszam.
I całe Puławy pójdą na bezrobocie. Niestety, taka jest prawda.
Ja, ja bardzo...
Charakter wiecu przed zakładem zboczył nieco na inne tory, gdy do głosu doszli polityczni przeciwnicy posła Ikonowicza.
sto pięćdziesiąt miliony yy, pensji.
Co pan opowiada za historię?
Co?
Co pan opowiada za historię?
Co?
Proszę pana, dużo tu jest posłów? Dużo tu jest posłów?
Ja nie...
Ja się pańskim losem przejąłem, a pan przyszedł mnie atakować?
W tej chwili tak.
Czy pan uważa, to jest uczciwe?
Tak, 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 bo słyszałem, co pan mówił w Sejmie. Co pan powiedział w Sejmie?
Proszę pana, w sprawie żelatyny od początku żeśmy walczyli. I te budynki, i te eksmisje, które Grabek chciał mieć. Pamięta pan to? Kto was bronił wtedy?
Ja, ja, ja słyszałem, jak pan powiedział, że, że będzie właściciel i rob-, będzie tak, pracodawca i pracobiorca i pracodawca, że, znaczy niewolnik i pan. Pan tak się tak powiedział, wyraźnie się powiedział.
Nie powiedziałem tak nigdy.
Tak, powiedział pan.
Następnie jeden z pracowników żelatyny odczytał zgromadzonym pismo Komitetu Protestacyjnego skierowane do premiera rządu Rzeczpospolitej.
Szanowny panie premierze, zwolnieni pracownicy zakładu żelatyny S A w Puławach zwracają się do pana z prośbą o zapewnienie miejsc pracy i rozliczenia tej haniebnej prywatyzacji. To Skarb Państwa od-, ponosi odpowiedzialność za tak sprywatyzowaną fabrykę, więc niech weźmie teraz na siebie los tych kilkuset pracowników i ich rodzin. Wierzymy, że pan premier jako związkowiec rozumie postulaty i determinację zwolnionych pracowników i w trosce o byt nasz i naszych rodzin uruchomi państwowe fundusze dla zapewnienia nam pracy.
O emocjonalnym przywiązaniu do zakładu mówili w swoich wystąpieniach byli pracownicy.
Są dziennikarze i byłoby dobrze, gdyby prasa mogła zobaczyć, co zostało z żelatyny.
My nią żeśmy żyli, my tą fabryką żyliśmy. A teraz w tej chwili co? Mnie w Solidarności mówiono, jak byłam, walczysz o godność kobieto polskiego robotnika. A w tej chwili gdzie jest ten robotnik? Już nie mówiąc o jego godności.
Pikietujący, zabierając głos, nie zawsze mówili w imieniu poszkodowanych pracowników.
Za rozgrabianie majątku. Coście zrobili w tym czasie,
Może pan pozwolę na chwilę?
Chwileczkę, chwileczkę.
Chwileczkę, tu się robi wiec polityczny.
To jest żelatyna.
Tu się robi wiec polityczny, a nie to, że zebrali się pracownicy, kto tam jest?
Ja, ja jestem
A nie jakiś pracownik, walczymy o roz-, miejsca pracy.
Czas powiedzieć dość. Jeżeli chcemy się obronić, musimy się organizować. Jeżeli chcemy się obronić, nie możemy z tego zakładu wypuścić już nic, co ma jakąkolwiek wartość, bo tylko z tego będą wypłaty jakiekolwiek zabezpieczenia. Niezależnie od tego, to rząd, wszystkie kolejne rządy, nie waham się tego powiedzieć, doprowadziły do obecnej sytuacji, kontynuując program prywatyzacji bez dbałości o to, żeby przychodziła nowa technologia, żeby tworzone były i zabezpieczane miejsca pracy. I dzisiaj ten sam rząd odpowiada za to, żebyście mieli pracę i żebyście wy i wasze rodziny miały za co żyć. Słuchajcie, nie trzeba być wielkim filozofem ani ekonomistą, żeby zobaczyć, że stoicie tu na deszczu w rozpaczliwej sytuacji. Nie trzeba do tego wielkiej ekonomii ani filozofii, żeby zrozumieć, że pan Grabek ukradł wam miejsca pracy, ukradł wam przyszłość i przyszłość waszych dzieci. I jeżeli coś jest pewne, to to, a powtarzałem to wielokrotnie, że nie spocznę, dopóki winny waszej krzywdy pan Grabek nie znajdzie się za kratami. I w tej jednej sprawie chyba nie musimy się kłócić.
W chwilę po tym wystąpieniu poseł Ikonowicz próbował wejść na teren zakładu, prosząc dozorców o otworzenie drzwi.
Otwórzmy bramę! Otwórzmy bramę! Otwórzmy bramę! Otwórzmy bramę! Otwórzmy bramę!
Mężczyźni pilnujący zakład początkowo udaremnili wejście pikietującym przez bramę. Nie zdążyli jednak upilnować posła, który bez większych problemów przedostał się na strzeżony teren fabryki. Pozostali w tym samym czasie otworzyli bramę.
Ale ruina, ale ruina.
Drzwi wejściowe na jedną z hal produkcyjnych były otwarte. Dopiero tutaj pracownicy przekonali się na własne oczy o skali likwidacji ich firmy i o stanie technicznym urządzeń, które nie zostały jeszcze wywiezione. Poseł Ikonowicz przyznał, że to, co obecnie znajduje się w tych pomieszczeniach, powinno wystarczyć na zabezpieczenie roszczeń załogi.
Piotr Jastrzębski, reprezentujący komitet protestacyjny, chciał poinformować przez telefon zarząd żelatyny o zaistniałym fakcie wejścia byłych pracowników na teren fabryki.
Halo? E, Dzień dobry, mówi Piotr Jastrzębski. Czy pana Kazimierza Grabka zastałem może? No na razie. Halo? A pana e, prezesa Kamińskiego? A ktoś z zarządu żelatyny?
Niestety, przedstawiciele zarządu firmy byli nieuchwytni w tym dniu. W trakcie, gdy trwały rozmowy na temat ewentualnego zabezpieczenia mienia fabryki, do zakładu przyjechał były dyrektor, obecnie kierownik inżynier S. Zbulwersowany faktem wejścia protestujących na teren żelatyny, zażądał wyjaśnień.
Przepustkę na wejście na teren zakładu pracy?
E, proszę pana, no pracownicy przyszli po swoje miejsca pracy.
No, ale pan, czy pan mógł wejść bez przepustki?
No, brama była otwarta.
Tak, ja widziałem, że ktoś się wyrwał.
Poza tym właśnie pracownicy poprosili o to. Tak. Panie dyrektorze, no jeszcze niech pan nie ucieka. Jak państwo widzieliście, dyrektor Salek odmówił rozmowy z pracownikami.
Wizyta byłych pracowników w zakładzie trwała około trzydziestu minut. Już po wyjściu poseł Ikonowicz udzielił krótkiego wywiadu dziennikarzom.
Proszę pana, no my postaramy się ich zmusić, żeby przyszli na rozmowy z tymi zwolnionymi ludźmi i żeby przedstawili sposób uiszczenia tych wierzytelności, tych należności.
I wierzy pan, że to się stanie?
My zastosujemy również inne środki, które będą ich do tego zmuszać, o których nie chcę teraz mówić, żeby nie okazały się nieskuteczne.
Po wizji lokalnej w zakładzie protestujący wspólnie ustalili, że najlepszym wyjściem w obecnej sytuacji będzie zabezpieczenie całego mienia fabryki przez funkcjonariuszy policji. Dlatego też przedstawiciele komitetu wspólnie z posłem udali się do komendy powiatowej, by omówić szczegóły. W pierwszej wersji uzgodnień mienie zakładu miałoby być chronione przez policję, o ile starosta wyda odpowiednie polecenie. W rozmowie telefonicznej z Henrykiem Wieczorkiem poseł Ikonowicz uzyskał takie zapewnienie, stąd przed bramę zakładu przyjechał policyjny radiowóz. Po około dwóch godzinach okazało się jednak, że dokumentu upoważniającego policję do pilnowania zakładu tak naprawdę nie ma i nie będzie. Następnego dnia, czyli w środę, przyjechaliśmy z kamerą przed zakład, by przekonać się na własne oczy o słuszności podjętych decyzji przez protestujących. Okazało się, że wywożenie maszyn i urządzeń z puławskiej fabryki tylko przybrało na sile i nie stanowi już dla nikogo żadnej tajemnicy. Wywożenie linii technologicznych związane jest bowiem z systematyczną likwidacją zakładu o przedwojennych jeszcze tradycjach. Zapewne temat stopniowej likwidacji fabryki żelatyny będzie powracał jeszcze w naszych programach.